Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie. A dzisiaj o czym? Dzisiaj o królikach. E, no co, hodowla, jak co tam możemy działać z nimi, czy to jest dobra hodowla, czy to jest zdrowa hodowla, czy ją możemy u siebie e, hodować, chować. E, no i obalimy kilka mitów, e, więc zapraszam na odcinek. I od czego Wam tu zacząć opowiadać, słuchajcie. E, może w czym e, można trzymać takie e, sobie króliczki. My mamy akurat w klatkach, te klatki mamy różne, tu mamy od sąsiadów klatkę właśnie, wspaniałych sąsiadów, tam mamy z takich odrzynek od sąsiadów, <laughs> z takich listewek, odpadów, więc no i też mamy takie normalne, deskowe, eleganckie. Też im to taniej zrobimy, tym lepiej dla nas. No i jeśli chodzi o króliki, no to powiedzmy tak, królik to jest bardzo zdrowe mięso, bo będę to zawsze powtarzał, że coś, co uhodujemy u siebie na miejscu, to to jest zawsze najzdrowsze, bo my wiemy, co dajemy. Raz, że są bardzo przyjemne, przyjazne, króliczki bardzo plenne są, więc ta historia właśnie z tymi królikami jest, no jest, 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 jest naprawdę w Polsce się jada, aczkolwiek, e, aczkolwiek mało tego idzie, nie? Że to bardziej Francja, chyba tak, Francja, Włochy dużo więcej tego jedzą, tak samo jak gęsiny też dużo więcej jedzą. My dopiero się uczymy, bo dopiero zaczynamy zwracać uwagę na to nasze, na to nasze zdrowie. Kiedyś praktycznie jak ja byłem mały, e, dostałem od mojego chrzestnego właśnie parę królików. E, no i niestety e, zachorował, a nas zrobiliśmy jeszcze z takim e, wują, bo to u nas zawsze wszyscy, co pracowali w gospodarstwie, to byli nazywani wujami. E, no i zrobiliśmy piękną klatkę na dwa króliki, te dwa króliki tam włożyliśmy, no ale niestety na jakiś pomór królików coś tam takiego padły, później chyba jeszcze raz dostałem, no i niestety, no nie, jednak w tych deskach to zostało, więc historia u mnie, ze mną i z moimi królikami jest właśnie taka e, za młodego nieciekawa i wtedy przerzuciłem się na hodowlę gołębi, ale o tym w innym odcinku. A dzisiaj e, o tym naszych, czyli teraz tak, nasze króliki oczywiście to jest królestwo Marcina, też będę to powtarzał, bo to on tam się bardzo w tym lubuje, gdzie wylicytował w zeszłym roku właśnie na trzystopięćdziesięcioleciu, na charytatywnym koncercie, który organizowaliśmy u nas w Tołuńsku, wylicytował parę, nie, chyba dwie samice, przepraszam, dwie samice e, królików. Mamy mieszańce króliki. To są różnych ras, ale te większe, czyli te większe, te mniejsze, te średnie takie, e, ogólnie są bardzo wytrwałe. To trzeba to powiedzieć, że one są bardzo, bardzo wytrwałe. I tak przez te od dwóch królików w czerwcu Teraz jest gdzieś tam koło ich pięćdziesięciu. Także jak jesteście chętni, lubicie, zapraszamy serdecznie do nas, bo i gęś na krajnie <laughs> będzie się kojarzyła, czy jeszcze kojarzy się z królikami. Jak długo zobaczymy, aczkolwiek wszystko, co mamy nasze wyhodowane, to jest zawsze zdrowe. To będę zawsze powtarzał często, bo w to wierzę. I jak szczerze, tylko u mojej kuzynki Marty jadłem mięso, pozdrawiam Marta, mięso właśnie zrobiła mi specjalnie królika, Krzysiu właśnie też chyba tam, tam go obrobił to wszystko, więc e, tam jadłem królika i na tamten moment jeszcze chyba nie byłem taki za, e, zafiksowany na to zdrowie, na to, znaczy nie jestem zafiksowany, u mnie to tak po prostu lubię, nie? Bo to się najgorzej, jak to się mówi, najgorzej się zafiksować, najgorzej przesadzać. O. Czyli yy, siedemdziesiąt trzydzieści albo osiemdziesiąt dwadzieścia, zależy jak to tam leży, zdrowe, trochę sobie można pozwolić. E, to, że wyglądam tak, to znowu po prostu dobre geny. <laughs> I tyle moje jedzenie to jak najbardziej. I jaki można nas mieć pierwszy punkt? Słuchajcie, i pierwszy punkt jest o karmieniu królików i w przeciwieństwie do drobiu wodnego i kur, króliki nie są wszystkożerne. Króliki jedzą sianko, muszą, trawkę też jedzą. E, co jedzą? Jedzą granulat. E, granulat specjalnie dla królików, ale go nie można dawać za dużo. E, jeśli chodzi o zboża, to jest e, pszenżyto, pszenica, owies też jedzą, tylko na owsie nie urosną. Na tej zasadzie, więc e, czego nie można dawać? Może teraz powiem, czego nie można dawać królikom. Nie mogą mieć za dużo kapusty, nie mogą mieć za dużo marchwi, bo marchew ma za dużo cukru, a kapusta wzdęcia powoduje. I tu uważajcie, bo to jest mit, że królik je marchewkę. Także, ale inne warzywa, które nie robią wzdęcia, nie mają dużo cukru, możemy dawać. I czysta woda, czysta woda, czysta woda. Kolejnym punktem musimy powiedzieć o tym, że króliki chorują. No i najgorszą chorobą jest myksomatoza. Eee, no jest to wirusowa choroba, no jest to ogólnie tragedia. Eee, I jak na te wszystkie kolejne choroby, które opowiem, jest przede wszystkim szczepić. Eee, Druga jest pasteurelloza. Eee, Tu powiedzmy sobie, czy grzybki, takie rzeczy, chyba to jest z, z oczami dokładniej. Później mamy jeszcze kokcydia, czyli tutaj są akurat robaczki, kokcydioza. Jest także i pomór królików, czyli też ten parch uszu. No parch uszu akurat idzie najłatwiej ogarnąć, nie? Także tutaj nie jest to jakieś tam śmiercionośne, aczkolwiek to mówiłem, jak przy pierwszej chorobie że przede wszystkim szczepić, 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 szczepić. Króliki, no jednak mamy mniej odporne, no mówią niby, że te mieszańce są bardziej odporne. <clears throat> Więc tutaj u nas się to sprawdza przede wszystkim, żeby mieć z dobrych miejsc. Króliki z zdrowych miejsc, z czystych miejsc. No i powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o kolejną, <clears throat> kolejną punktem i kolejnym punktem, jaki będzie, będziemy opowiadać, będą rasy królików. No i mamy belgijski olbrzym. Mieliśmy belgijskiego olbrzyma, tylko tam był problem właśnie z chorobą, więc trzeba było no jednak tutaj zniwelować zagrożenie. E, czyli mamy tak, e, belgijski olbrzym, mamy też kalifornijski, to mówimy o tych dużych, e, nowozelandzki są jeszcze, e, tak jak mówiłem, my mamy mieszane, także tutaj e, i te rasy to są właśnie duże na mięso, e, później są tam jakieś mniejsze, czyli te miniaturki, które w domu trzymamy. No i tutaj możemy się bardziej rozpowiedzieć o tym, w jakim kierunku chcemy iść właśnie, nie? Bo możemy i na mięso hodować, o czym co mówię, że jest bardzo zdrowe, bo u nas hodowane, wiemy co dajemy, wiemy co jemy i jest bardzo delikatne, zdrowe, jasne. Możemy także je hodować jako przyjaciel, przyjaciół, w sensie malutkie miniaturki i to też kierunek hodowli też jest dobry, bo jest zapotrzebowanie. E, bardzo wierzyliśmy w to właśnie, żeby mieć jakiegoś pupilka w domu, więc niektórzy chcą i lubią właśnie małe króliczki. No i ten, co tu na ostatnim mówię, co myślę, to jest bardzo negowane w Polsce, czyli te króliki na futra. Przeciwnikiem jestem, żeby nie było, przeciwnikiem jestem. E, mamy tyle ładnych rzeczy, że futer nie musimy nosić. A jak już to jakieś sztuczne, jeśli ktoś lubi, kolorowe też wiem, że są piękne, pięknie się wygląda, także, a nie, żeby zwierzęta pod tym względem tutaj e, hodować tylko na futra. No i z takich danych, żeby tutaj jeszcze mam opowiedzieć o królikach, to, że możemy, bo króliki w ogóle się bardzo dobrze czują w, no, czyli na takich ogrodzeniach, jak są puszczone, mają daszek, takie ogrodzenia, o, takie płotki, e, tak jak kurczaki pastwiskowe, to właśnie można puścić króliki i też można tam hodować, one się bardzo dobrze w tym czują, wcale nie w klatce, mm, gdzie tam mogą sobie coś podjeść. I co ważne jest jeszcze przy królikach to, żeby nie było w budowie klatki, nie było metalowych czy jakiejś kratki, czy cokolwiek, tylko właśnie drewniana, najlepiej podwójna. No a w zimę właśnie tak tam widzieliście na początku u nas właśnie dużo, dużo ściółki, żeby po prostu było ciepło, bo lubią ciepło. Fakt, że jeśli chodzi o króliki, to króliki się są bardzo plenne. U nas tak średnio mają osiem sztuk, ale wiem, że Belgijski olbrzym, a to jeszcze Holender chyba jest coś takiego właśnie. O, tak, takie białe, tak, białe, duże, ogromne, osiemdziesiąt kilogramów króliki. I królik chodzi w ciąży trzydzieści, koło trzydziestu dni, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, zależy jaka rasa. E, około pięciu, czterech, pięć, nie, pięciu, pięciu, sześciu miotów w roku potrafią mieć króliki. Także to, e, to bardzo jest też, że szybko idzie sobie właśnie rozmnożyć, e, jeśli mamy, jeśli mamy chęć, to, to, to z własnego stada jak najbardziej można. I co tu by jeszcze właśnie ładnie powiedzieć o królikach, e, to, że różnią się właśnie od zajęcy umaszczeniem, e, długością e, nóg oczywiście, w sensie nogi mają zające dłuższe, szybciej biegają. No i przy koceniu królików e, zające od razu mają oczy i mają sierść, tak? A króliki nie mają, są nagie, są i mają zamknięte oczy. Także tutaj nie jest możliwością tą, żeby królika puścić na, w naturę, dziką naturę i on sobie poradzi. Nie, nie poradzi sobie królik, a zając owszem. No i do czego my tu do sedna jakby sprawy dochodzimy, czy to się w ogóle opłaca? Jak już wspomniałem, historia jest tego typu, że jak hodujemy na to, jak mamy miniaturki i mamy na to klientów, to jak najbardziej warto. Jeśli mamy klientów na mięso, no to powiedzmy zależy za ile kupimy, tak? I zależy jaka hodowla, co tam będziemy mieli, ile, co karmimy, jak karmimy, czy mamy swoje warzywa, czy kupujemy, więc sobie powiedzmy wiem, że te duże króliki, no to jest cena gdzieś koło dwustu złotych, mieszańce są gdzieś koło stu, stu dwudziestu, i tak mniej więcej one stoją. Miniaturki się nie interesowałem. Eee, teraz ciekawostki jest tak, że przechodzimy koło rzeki Stołuni, eee, tak, która płynie do Łobzonki, Łobżonki, tak to chyba nawet bym podkreślił, bo to też jest bardzo ważne. Eee, jakby ktoś na kajaki, to zapraszamy dziko, trzeba przenosić, przerzucać się, także e, bardziej rodzinnie tutaj średnio, a jak ktoś lubi taki e, ciekawie, no to ta rzeka jest do tego stworzona. Wracając do e, królików, to ta opłacalność jest przede wszystkim, musimy zadbać o to, czy będziemy mieli materiał na te klatki, czy będziemy je kupować. Teraz koszt takiej klatki na, e, na dwa, no na trzy króliki to jest gdzieś koło czterystu złotych, trzysta czterysta, jeśli byśmy chcieli kupić. Eee, jeśli tu już będziemy karmić swoimi, swoim zbożem, swoimi warzywami, no to to nam wyjdzie. Mi się wydaje, że gdzieś koło pięćdziesiąt złotych się byśmy zmieścili się wy-, wykarmienie. Królik nosi cztery sześć miesięcy, powiedzmy. Są oczywiście, e, są oczywiście, akurat kaczki poleciały, o, także już idzie wiosna. E, są oczywiście e, osoby, to akurat e, wczoraj byłem u wuj e, i mówi, że on rok trzyma, bo mu te roczne króliki najlepiej smakują. E, no więc tutaj mamy koszt tego wody, też trzeba codziennie wodę zmieniać, musi mieć czysto, sucho, e, nie może być za ciepło, nie może być za zimno, e, dziesięć dwadzieścia stopni najlepsza temperatura. E, nie potrzebuje światła, w sensie tak jak przy drobiu, żeby do grzania, także to akurat się same e, wychowią e, i bardzo szybko dochodzą do tego, żeby się dalej rozmnażać, bo wystarczą trzy cztery miesiące i możemy dalej już rozmnażać sobie swoje króliczki. Słuchajcie, co byście chcieli więcej wiedzieć, to zapraszam do komentowania, obserwowania, subskrybowania, ten taki z y, dzwoneczkiem, taki z dzwoneczkiem. W komentarzu wystarczą tylko buźki, uśmieszki, jeśli już yy, nie chcielibyście czegoś tam więcej, to wystarczy, żeby yy, odcinek niósł się dalej, żeby tak więcej osób mogło nas poznać, żebyście, e, bo jesteśmy dla Was, przede wszystkim jesteśmy dla Was, e, też te tematy właśnie z tymi królikami gdzieś tam mm, spytaliście się, więc już staramy się po prostu z tych tematów podejść jak do zadania domowego, żeby to zrobić, to zdziałać, bo tak szczerze dla mnie to też jest nauka. To jest tak, tak w ogóle, nie? No nie jestem aż taki e, alfą i omegą, że wszystko już wiem, też muszę się do tego przygotować. E, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do kolejnego odcinka, e, no i wszelkiej pomyślności. Do zobaczenia.